I myślę, że to jest taka rzecz, którą wynosimy ze szkoły czy ze studiów, która jest bardzo, bardzo złą cechą i która jest nam wpojona tak naprawdę właśnie przez ten system edukacji.
Mhm.
To jest brak asertywności, czyli nie wychylaj się, słuchaj wszystkich, nie krytykuj, nie kwestionuj nauczycieli, nie kwestionuj ludzi, którzy są starsi od ciebie.
Mhm.
A tak naprawdę gdyby nie kwestionowanie tego, jak świat działa, to byś, w ogóle ludzkość by się nie rozwijała, to już jest me- mega filozoficznie, nie?
No tak. Ma...
Witajcie, z tej strony Tomek Lach. To jest tylko wstęp do rozmowy, którą zaraz zobaczycie i żeby tak nakreślić, czego możecie się spodziewać, to mniej więcej skupimy się ja i mój kolega Paweł, chłopaki, faceci z doświadczeniem dwadzieścia i piętnaście lat w branży technologicznej, informatycznej, internetowej. Skupimy się w tej rozmowie na tym, co naszym zdaniem i z naszej tej wieloletniej praktyki widzimy, jest naprawdę ważne, jeżeli chodzi o umiejętności dla specjalistów z branży I T. Jeżeli wchodzicie w tą branżę, jeżeli może chcecie waszą karierę gdzieś tam rozwijać w odpowiednim kierunku, jeżeli chcecie być bardziej wartościowym pracownikiem, współpracownikiem, bardziej cenionym specjalistą, to tutaj usłyszycie, co tak naprawdę liczy się w praktyce, a nie tylko w teorii. Jakie umiejętności, a wbrew pozorom to no bardzo często to nie jest właśnie kodowanie czy te technikalia, ale rzeczy, które są bardzo nieoczywiste. I w tej rozmowie też podpowiemy Wam po prostu o tym, jak można pewne rzeczy gdzieś tam troszeczkę na skróty zrobić, jakie książki przeczytać i co tak naprawdę z naszej perspektywy jako ludzi, którzy prowadzą biznes w tej branży od bardzo dawna, którzy zatrudniają ludzi, którzy realizują projekty dla klientów z całego świata, co tak naprawdę z naszej perspektywy, z, z perspektywy takich doświadczonych ludzi jest naprawdę ważne i liczy się i co pozwala potencjalnie Wam jako ludziom, którzy pracują w tej branży, po prostu budować jakąś swoją pozycję i tą karierę fajnie rozwijać. Jeszcze zanim przeskoczymy do właściwej rozmowy, to pamiętajcie o tym, że komentarze pod filmem czekają na Was, jeżeli macie jakieś dodatkowe pytania albo chcecie się na jakiś temat z nami pokłócić, to piszcie to w komentarzach, my na każdy komentarz będziemy odpowiadać, a może nawet nagramy osobny film na ten temat. Także miłego oglądania, no i przechodzimy do rozmowy. To cześć Paweł.
Czołem.
Słuchaj, tym razem chciałbym, żebyśmy sobie porozmawiali o tym i podzielili się naszym doświadczeniem z widzami. O tym, jakie umiejętności są naprawdę ważne w rozwoju kariery zawodowej, szczególnie na początku jej, ale potem tak naprawdę też w jej trakcie, żeby gdzieś tam no, nie utknąć na jakimś początkowym etapie na zawsze.
Mhm.
I moje stwierdzenie na początek jest takie, które chciałbym, żebyśmy wzięli w obrót, jest, że te naprawdę ważne umiejętności, w jakiej, jakiejkolwiek pracy byś nie, nie był, to są rzeczy, których się nie uczysz w szkole ani na studiach.
Dobra.
Co, co ty na to?
No, totalnie. Y, Myślę, że e, i, i to może nas w sumie trochę, to co teraz powiem, może też e, powodować, że o niestety niektórzy mają łatwiej, niektórzy trudniej, ale myślę, że wiele umiejętności e, wynosimy z rodziny, nie?
Mhm.
Z tego, w jaki sposób e, Już od najmłodszych lat byliśmy programowani e, i, i później właśnie te umiejętności mają duże przełożenie na to, jacy my jesteśmy w pracy i w jaki sposób, no, albo czy łatwiej, albo trudniej nam na przykład dostać pierwszą pracę.
Okej. Mhm. Mhm. Okej. A to jest super, co mówisz, bo sorry, że ci przerywam, bo, bo niedawno rozmawiałem właśnie z taką osobą, która jest psychologiem i, i taka była trochę śmieszkowa na zasadzie, no dobra, czyli jak to jest w ogóle, yy, yy, po co się na, na te wszystkie terapie chodzi i tak dalej, a ta osoba powiedziała, no generalnie to całą psychologię i wszystkie te terapie można e, uprościć do tego, że, że to wszystko jest po to, żeby ustalić, kto jest winny wszystkich problemów, ojciec czy matka, czy oboje.
I no. <laughs> No. Mhm. Tak. <laughs> No, dokładnie.
I, i wszystko, <laughs> wszystko wychodzi, i wszystko wychodzi z domu i dzieciństwa.
<laughs>
Dobra. Teraz czas na króciutką przerwę i segment sponsorowany, który powinien zainteresować wszystkich deweloperów i osoby aspirujące do zdobycia nowej, wymarzonej pracy w branży I T. Mianowicie na stronie x forge kropka p l znajdziecie szkolenie o nazwie Jak śpiewająco przejść rekrutację w branży I T. I szkolenie poprowadzi Paweł Madeja, czyli fachowiec i praktyk z wieloletnim doświadczeniem zarówno w rekrutacji specjalistów i deweloperów, z doświadczeniem w zarządzaniu projektami, budowaniem zespołu, relacji, budowaniem relacji z klientami i wszystkim, co jest związane generalnie z pracą i rozwojem kariery w branży informatycznej. A najlepsze w tym szkoleniu jest to, że dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć, żeby skutecznie przebrnąć rekrutację właśnie do swojej wymarzonej pracy, żeby rozwijać swoją karierę, ale będą to rzeczy, o które po prostu do tej pory wstydziłeś się zapytać albo po prostu nie miałeś kogo zapytać. Po szczegóły, po link do szkolenia i po kod rabatowy odsyłam Was do opisu pod filmem, a teraz wracamy do rozmowy. Jakbyś miał y, powiedzieć tak czysto y, teoretycznie, zakładam szkołę i czego bym uczył, żeby ludziom w przyszłości, tym, tym ucz, uczniom, którzy, którzy kończą tą twoją szkołę, na co byś zwrócił uwagę, czego byś ich nauczył, czego wiesz, że nie uczą i nie uczyli w szkołach do tej pory?
Mhm. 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 No to, to właśnie takiej samoświadomości, e, też takiego zrozumienia, czy e, no, no właśnie, to, tak, takiego zrozumienia, w jaki sposób nasze działania mogą wywierać skutki i, i jak nasze decyzje, czy to, co mówimy, może rzutować, czy, czy to na pojedyncze osoby, czy na cały zespół.
Mhm. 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 Mhm.
Myślę, że to jest bardzo ważne i, i, i to później też właśnie powoduje, że na przykład ludzie uważają, że jesteśmy fajnym pracownikiem, fajną osobą, z którą e, można konia kraść, i, i, a odnosząc się do naszej <clears throat> branży, nie wiem, budować świetne rzeczy, tworzyć świetne rzeczy.
Mhm. Mhm. Tak.
A, no, czy, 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 czy wręcz przeciwnie.
Mhm.
Um, więc, więc to na pewno jest jedna rzecz, która, która jest, myślę, że taka bardzo istotna.
Mhm.
Myślę, że to jest taka bardzo ważna rzecz, żeby po prostu mieć cały czas tą świadomość, że, że nie żyjemy w próżni i, i że no, każde, każde działanie przynosi jakiś efekt, jakiś skutek.
Mhm. Tak. Tak, a z drugiej strony ja, ja wrzucam taki temat jak asertywność, bo, bo powiem ci, że znowu, tak, dwadzieścia lat pracujemy gdzieś tam z ludźmi różnymi i tak dalej, tak, plus minus.
Mhm.
I, i dla mnie często bardzo największe problemy i największe zarówno z ludźmi, jak i z samą pracą biorą się z tego, że ludzie sobie gdzieś tam po prostu nie mają, nie mają w sobie odwagi albo nie mają takich wyrobionych nawyków, żeby, żeby się komunikować, nawet jeżeli są to sytuacje, w których coś wydaje się, że będzie niemiłe albo że, że może nie wypada.
Mhm.
I myślę, że to jest taka rzecz, którą wynosimy ze szkoły czy ze studiów, która jest bardzo, bardzo złą cechą i która jest nam wpojona tak naprawdę właśnie przez ten system edukacji.
Mhm.
To jest brak asertywności, czyli nie wychylaj się, słuchaj wszystkich, nie krytykuj, nie kwestionuj nauczycieli, nie kwestionuj ludzi, którzy są starsi od ciebie.
Mhm.
A tak naprawdę gdyby nie kwestionowanie tego, jak świat działa, to byś, w ogóle ludzkość by się nie rozwijała, to już jest me- mega filozoficznie, nie?
No tak, mamy takie powiedzenie, że dzieci i ryby głosu nie mają, no nie?
Ale tak, <clears throat> tak. No dokładnie, tak, więc jak, jeżeli jako dziecko w szkole, czy potem już młody, dorosły student, masz tak wpojone, że to jest twój po prostu jeden z głównych algorytmów w twoim mózgu, który steruje twoim życiem i tak dalej, tak, nie wychylaj się, masz swoje zdanie, to się cicho, bo, bo, bo się w kłopoty wpakujesz, a, a wydaje mi się, że ty, mogę się założyć, że, że, że się zgodzisz z tym, że tak naprawdę największe problemy są już w pracy, jeżeli chcesz mieć pracę, w której się czujesz spełniony, w której robisz jakieś ciekawe rzeczy, które daje ci finansowe, dobre efekty i tak dalej, to właśnie bycie asertywnym to jest to, to jest ta jedna z umiejętności, bo to jest umiejętność.
Chociażby. Mhm. Mhm.
Asertywność to nie jest coś, z czym się rodzimy, tylko to jest umiejętność, tego się można nauczyć. To to jest to, co pozwoli każdej osobie tak naprawdę no, zbudować sobie świetną pozycję w, w miejscu, w którym gdzieś tam pracuje czy funkcjonuje.
Mhm.
Bo jak potrafisz powiedzieć, jaka jest ta brzydka prawda, jak potrafisz konstruktywną krytykę przedstawić, jak potrafisz się przeciwstawić czemuś, co ci się nie podoba, co uważasz za złe, no to to są takie cechy, które, kurczę, no ja w sensie chciałbym z takimi ludźmi mieć jak najwięcej do czynienia, nie?
No, tak na, na sam... Jasne. Na sam początek też bym chciał powiedzieć, że to nie jest tak, że empatia i asertywność stoją wobec siebie w opozycji, chociaż czasem są takie sytuacje, że, że może być ciężko pogodzić te dwie rzeczy.
Tak. Tak. Zgadzam się. No ale jakby to spłaszczyć, tak, to nie jest tak, że wbrew pozorom jakby definicje sugerowały, empatia to jest nie, nie wywlekanie problemów, a, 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 a ta asertywność to jest, to jest wywlekanie, <laughs> bo, bo, bo tak nie jest, nie?
Tak. Asertywność? Mhm. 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 E, bo Asertywność to jest dbanie też o, o inne osoby, ale też dbanie o samego siebie. I to, co myślę, że jest dla nas bardzo szkodliwe, to to, kiedy kisimy w sobie różne problemy, kiedy po prostu jest coś, co nam nie pasowało kiedyś i to nigdy nie wyszło, nie wybrzmiało, nie?
Mhm. Tak. Tak.
Po prostu było coś, co nam się nie podobało i, i zamknęliśmy <laughs> się w sobie, nigdy to, to, to z nas nie wyszło.
Tak.
Natomiast cały czas to gdzieś tam z tyłu głowy, albo nawet może trochę czasem bardziej z przodu głowy jest.
Mhm.
No i, i to jest bardzo prosta droga do, do frustracji i do dokładnie, i do, do nieczucia się spełnionym.
Wypalenia zawodowego, tak. Mhm. Tak.
Więc jeżeli weźmiemy taki big picture, no, no to, to nie tylko ostatecznie ma, ma przenosi się na złe rezultaty, złe efekty dla nas, ale też dla całego zespołu czy dla całej firmy.
Tak. Tak. No dokładnie i wiesz, to, to tak jest, że jak, ta asertywność jest tak, ja dlatego ten temat podnoszę, bo wydaje mi się, że to jest tak, tak dużo wokół tego stereotypów jest, a zarazem jest to tak ważna rzecz i tak bardzo ja uważam, że powinni tego uczyć w szkołach. Nawet sobie gdzieś tam spisałem tutaj w notatce z definicji z Wikipedii, więc pewnie można i lepsze znaleźć, tak, ale że asertywność to jest umiejętność wyrażania opinii, krytyki, potrzeb, życzeń, poczucia winy.
Mhm.
To jest umiejętność odmawiania w sposób nieuległy i nie raniący innych. I to jest umiejętność przyjmowania krytyki wobec siebie, ocen wobec siebie i pochwał w zdrowy sposób.
Mhm.
I to jest autentyczność, elastyczność w zachowaniu, świadomość siebie właśnie, ale też empatia, tutaj jakiś tak znak równości, i, ale też stanowczość i umiejętność samooceny.
Mhm. No. Okej.
Czyli to są takie rzeczy, które, które powodują, że jeżeli się tym możesz posługiwać, to tak naprawdę trochę się stajesz takim niepisanym liderem, szefem, nawet jeżeli nie, nie zespołu wokół siebie, to siebie samego i osobą pewną siebie i taką, która z miejsca, moim zdaniem, osoba, która jest asertywna, zyskuje w oczach wszystkich naokoło po prostu bardzo dużo, nie?
Mhm. No, myślę też, że...
Nawet jeszcze do tego, do czego zmierzam, do tego, że będąc asertywnym i kiepskim technicznie w tym, co robisz przykładowo, możesz być postrzegany jako dużo, dużo lepsza osoba, bardziej wartościowa zawodowo w karierze swojej, niż osoba, która jest świetna technicznie, ale zupełnie nieasertywna, siedzi cicho, nie, nie, nie ma, nie ma, nie wyraża zdania swojego i tak dalej.
Okej. Mhm. Mhm. I też bym powiedział, że pewnie o tym sobie jeszcze powiemy w innym podcaście, że osoby, które gdzieś tam mają to zaplecze programistyczne, techniczne, które łatwiej wizualizują sobie <laughs> ciągi przyczynowo-skutkowe
Mm. Mm. Okej.
w taki logiczny sposób,
Mm.
Im łatwiej być osobami asertywnymi, bo po prostu łatwiej im zrozumieć to, w jaki sposób, a, no właśnie ich decyzje, czy, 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 czy brak e, jakiegoś działania w danym momencie może spowodować, e, że, że, że no coś się na przykład złego zadzieje, nie?
Mhm. Mhm. To dlaczego tak wiele osób w branży informatycznej nie jest asertywnych?
Mhm. No, bo właśnie z drugiej strony, e, no często to jednak, e, często mówimy o osobach, które mm, wolą skupić się na kodzie, a no właśnie, nie?
Mhm. Mhm. A może się nie nauczyły asertywności? <laughs> Nauczyły się kodowania, tak, nie?
Tak, może tak, nie?
Tak, tak, tak. No to, to jest temat rzeka i myślę, że taki filozoficzny, więc jak ktoś chce więcej się dowiedzieć, to, to pewnie są fajne książki na ten temat.
No.
Uwaga, uwaga, teraz czas na krótką przerwę i segment sponsorowany, który powinien zainteresować wszystkie osoby będące junior developerami albo takie osoby, które dopiero aspirują do tego i zaczynają swoją przygodę z programowaniem. Mianowicie na stronie x forge kropka p l znajdziecie szkolenie o nazwie Solidny Junior Frontend Developer. W ramach tego szkolenia dowiecie się, jakie umiejętności naprawdę liczą się na rynku pracy, jakie umiejętności zarówno techniczne, jak i miękkie warto szlifować, żeby budować waszą pozycję bardzo dobrą, czy to w zespole, czy w całej firmie, w której być może już pracujecie, a także jakie te umiejętności szlifować, żeby mieć większą szansę na zdobycie tej dobrej, wymarzonej pracy jako junior frontend developer, żeby zacząć tą swoją przygodę w branży I T z przytupem. Po szczegóły odsyłam Was do linku, który znajdziecie w opisie pod filmem. No, tam też będzie na Was czekał kod rabatowy. A teraz wracamy do rozmowy. A powiedz mi, jakbyś miał powiedzieć z własnego doświadczenia o sobie, jakie są jedna albo dwie, albo może trzy ci nawet przyjdą do głowy, takie rzeczy, których wiesz, że się sam nauczyłeś i, i poza szkołą, poza studiami, które dają ci najwięcej teraz wartości i na, najwięcej korzyści, dlatego że się tego nauczyłeś, tak?
Mhm. Mhm.
Co ci szkoła nie zapewniła.
Mhm. <laughs> Sorry.
No, coś, po, coś zbereźnego ci przyszło pewnie. No.
Nie, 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 właśnie nie, nie, nie. Bardziej mi przyszło to, żeby... Nie, że, że to jakby takie trochę jest bardziej znowu też filozoficzne, nie?
To ja ci teraz dam taki przykład, co u mnie sprawiło, że nauczyłem się czegoś, z czego mi szkoła ani studia nie dały, a co zrobiło gigantyczną, gigantyczną różnicę w mojej pracy, w całej karierze zawodowej i tak naprawdę potem się też przeniosło na, na życie poza pracą.
Mhm.
I to było przeczytanie książki odpowiednie. Tu mamy, widzisz, fajne książki. Zanim przejdę do tej, o której chcę powiedzieć, to, to nawet na tej naszej półeczce jest kilka takich, które zakładam, że jeżeli ktoś zmaga się z jakimiś problemami albo chciałby być lepszy, bardziej poważany czy, czy cokolwiek. Make time, deep work, czyli o tym, jak pracować wydajnie, jak nie marnować czasu swojego, jak właśnie nie, nie zakuwać rzeczy na pamięć i tak dalej, tak?
Bo w ogóle właśnie w kontekście, w kontekście tego, co mówisz, nie?
No, a w ogóle, okej. Tak.
To, to myślę, że dużo osób takich, to tak powiedzmy typowo po, po, po liceum może, czy, czy po studiach, powiedziałbym, że bardziej po liceum może, nie?
Mm, mm. Mm.
To e, można sobie zakładać, że właśnie e, te lektury to największe zło i w ogóle i, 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 i czytanie książek jest w ogóle okropne, natomiast e, no właśnie, nie? Bardzo istotne jest to, żeby sobie e, dobrać odpowiednie książki do tego i to jest w ogóle zupełnie inny temat, e, to w jaki sposób e, myślę, powinno się czytać książki.
Tak. Mm, tak.
Szkoła nas nauczyła e, czytania od A do Z, e, od deski do deski, bez refleksji i tak dalej.
Bez refleksji.
Natomiast myślę, że do książek też możemy trochę tak zdaniowo podchodzić, czyli jeżeli mamy jakiś problem, coś, co musimy rozwiązać, to sobie poszukajmy na internecie, jakie są książki, które mogą nasz problem rozwiązać.
Mm. Tak. Tak. I to jest zajebiste w sumie, dlaczego my dochodzimy takie, wiesz, pff, nie?
No.
Bo, bo tak naprawdę jak są jakieś umiejętności, których się w szkole nie nauczyłeś, to właśnie naucz się pozyskiwać tą wiedzę i te umiejętności poza szkołą przez książki, nie?
Mm. Tak. No.
No tak, ale dobra, to konkrety, nie?
Tak.
I, i, i taka książka, która u mnie najwięcej zmieniła i, i uważam, że powinni tego uczyć w każdym liceum, w każdej średniej szkole tak naprawdę. Chociaż ja tu przeczytałem, jak miałem z trzydzieści lat i uważam, że do dziesięć lat za późno, to jest właśnie Dale Carnegie, Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi, bo, bo to jest książka, która w taki super prosty, logiczny sposób wyjaśnia tajemnicę wszechświata, czyli jak to jest między ludźmi, jak się z ludźmi dogadać, jak z każdym człowiekiem umieć znaleźć wspólny język, co ludźmi wokół ciebie kieruje i jak to przekuć na, na lepsze relacje, na lepszy efekt w, w tej sprawie, którą masz do rozwiązania, jak ten problem, który masz do rozwiązania e, pokierować, jak ten pokierować i tak dalej.
Mm. Mhm. Mhm.
To jest książka, która na przykład mi rozwaliła mózg całkowicie, ale przeczytałem ją ze dwa razy, uczyłem się, wracałem do niej, bo wybierając sobie jakieś tam pojedyncze rzeczy, to z tej książki tak naprawdę ja osobiście wyniosłem najwięcej i, i chciałbym, żeby każdy na świecie ją przynajmniej raz przeczytał, pomimo tego, że to jest książka, która była napisana chyba już z sześćdziesiąt, jak nie osiemdziesiąt lat temu.
Tak, powstała kolejna wersja, nawet jak e, też właśnie radzić sobie w relacjach w erze cyfrowej, w sensie kolejne wydanie się pojawiło, więc tak.
Aha, okej.
E, tak.
No, znaczy autor już nie żyje na pewno, tak, ale ale, ale książka jest super, bo dlatego, że jest oderwana od dzisiejszych czasów, ale zarazem tak aktualna, bo te problemy, które ludzie mają, są zawsze takie same i...
Mhm. A nie masz takiego wrażenia, że dla niektórych ta książka może być takim przewodnikiem, jak manipulować ludźmi?
Mm. No słuchaj, jak ktoś jest złym człowiekiem, to zawsze, zawsze będzie w stanie skorzystać z czegoś dobrego w sposób niegodziwy, tak?
Mhm.
Bo, bo to jest...
No właśnie, więc to też myślę, że warto tak to, to powiedzieć, nie?
Mm.
Że, że to nie jest taki właśnie taki typowy przewodnik, bo, bo pewnie takie książki by się też znalazły, a jak właśnie ludźmi manipulować, tylko wiedza, którą możemy pozyskać z tej książki, też pozwala nam stać się lepszym człowiekiem po prostu.
Tak. Tak. Mhm. Tak. Mhm. No tak, tak, dokładnie. Ale, ale, ale też dając konkretne umiejętności, nie?
Tak.
I, i myślę, że to jest taki jakby moja puenta tego, co chciałem powiedzieć, że e, jak chcesz naprawdę się uczyć ważnych rzeczy, to to, co powiedziałeś, myślę, że jest punktem numer jeden. Zastanów się, z czym masz problem.
Hmm.
A jak nie masz problemów, to zastanów się, że, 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 że nie, że, że jednak na pewno masz jakieś problemy, bo każdy je ma i zawsze od, od początku do końca życia.
Co możesz robić lepiej na przykład. <laughs>
Nie ma ideałów i to jest tylko kwestia gdzieś tam zadawania sobie dobrych pytań po prostu, tak? I, i myślę, że na każdy problem i na każdą rzecz, której byśmy się chcieli nauczyć, są odpowiedzią książki, w których jest mnóstwo takiej wiedzy i umiejętności, których w szkole cię nie uczą, a powinni.
Mhm. Mhm.
I, a jak nie wiesz naprawdę co zrobić, to biografia Steve'a Jobsa czy biografie ludzi, którzy gdzieś tam coś zrobili ciekawego w historii, to są takie książki, w których możesz się dowiedzieć, jakie problemy ludzie mają i, co, i, i jak je rozwiązują, i to jest jakiś punkt startowy, nie?
A, a czasem, że też nie jesteśmy samotni z naszymi problemami.
Tak. A ty masz jakiś taki, takie coś, co faktycznie jakieś szkolenie, jakieś czegoś się nauczyłeś albo coś przeczytałeś, co, co sprawiło, że, że gdzieś tam twoja kariera zawodowa czy praca się potoczyły w nowym, lepszym kierunku.
Mhm. Wiesz co, myślę, że to, co w, to myślę, że, że to, z czym się też wielu programistów boryka, to takie uświadomienie sobie, że ogólnie wiedza techniczna czy wiedza taka twarda to nie wszystko.
Mhm. Mhm.
Nie? I,
Jakbyś procentowo miał powiedzieć, to, to, to byś powiedział w, w branży.
a, no to to się przesuwa oczywiście bardzo mocno, w zależności też od tego, tak, co robimy.
No to okej, zależy od stanowiska, tak, i tak no.
Natomiast myślę, że, że wiele osób...
Załóżmy, że jestem osobą na początku kariery, która ma ambicje, żeby się rozwijać i mieć...
Mhm. Bo wiesz, bo w ogóle właśnie to jest ogólnie, no znowu wracamy do tego tematu, że yy, praktycznie cała nasza edukacja opiera się na tym, by pozyskiwać wiedzę, a nie na tym, by na przykład ją w atrakcyjny sposób komunikować, nie?
Tak, tak. Mhm. Mhm.
Więc myślę, że, że taka główna myśl to jest, nie to, to jest to, że nie jest istotne to, co wiemy, ale też w jaki sposób to komunikujemy, w jaki sposób to przedstawiamy, czy w jaki sposób tą już pozyskaną wiedzę wykorzystujemy w praktyce.
Mhm. Mhm.
I No to jest coś, czego tak totalnie nie brakuje w szkołach, nie?
Ale dobrze, to mamy, mamy bardzo konkretny wniosek w takim razie z naszej rozmowy. Czytajcie książki, takie, które nie są lekturami, które nie są w żaden sposób obowiązkowe, bo w nich jest największa magia najczęściej, tak.
Mhm.
W system edukacji się <laughs> i poleganie tylko na tym, co się wyniesie ze szkoły czy, czy ze studiów, to jest moim zdaniem trzydzieści procent sukcesu.
No, dokładnie. A w sumie jeszcze jedna rzecz mi wpadła do głowy.
Okej.
Myślę, że <laughs> jakbym teraz po czasie miał wskazać jeden przedmiot tak stricte, który moim zdaniem jest niedoceniony, a w branży technologicznej jest niezwykle istotny, to język angielski.
Mhm. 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 Mhm.
I myślę, że za zbyt mało gdzieś tam jest takiego mm, ciśnięcia, <laughs> by właśnie to, to, ta nauka języka, to, to, to szlifowanie języka było na wysokim poziomie po prostu w szkole.
Mhm. To racja. Ja w ogóle powiem ci, że to jest punkt, który powinienem mieć na swojej notatce od początku, a go nie mam, bo po prostu już tak przywykłem do tego, że od, wiesz, kilkunastu lat jedyne moje źródło wiedzy jakiejkolwiek to jest materiały po angielsku, szczególnie z internetu, bo Polska to jest tak ograniczony i tak yy, mały yy, zasób, że tak, dokładnie.
No. No, siłą rzeczy ciężko, ciężko wszystko przetłumaczyć po prostu, nie? A niektóre źródła, znowu szczególnie techniczne, już nawet pomijając taką oczywistą oczywistość, że wszystkie dokumentacje, Stack Overflow, cały internet, no jest po angielsku, no to już takie niektóre źródła bardzo specjalistyczne, chociażby znowu książki, no to pojawiają się z dużym opóźnieniem.
Tak. Tak. Mm. Tak, tak. Mhm.
No jeżeli to jest książka znowu techniczna, ale no nawet niekoniecznie, jeżeli to jest coś, co, co po prostu jest jakimś cennym zasobem wiedzy, no to trafi do Polski z opóźnieniem, a później jak już faktycznie to tłumaczenie będzie gotowe, no to nie zawsze oddaje dokładnie to, co miał autor na myśli.
Mhm. Tak. A za, a zanim, a za tak, a zanim trafi do programu jakiejś szkoły czy, czy na studia, to już będzie dawno przeterminowane, nie?
A, no to, to już w ogóle, tak, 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 no tak, tak.
Ale to, to już nie znęcajmy się nad tym systemem edukacji.
<laughs> Tak.
Dobra, super. Dziękuję Ci, Paweł, za rozmowę. Was zapraszam do komentowania, jeżeli macie jakieś pytania albo chcielibyście dodać jakieś własne przykłady czy sposoby na to właśnie, jak roz, rozszerzyć w sprytny sposób tą właśnie standardową edukację o wartościowe rzeczy, no to czekamy w komentarzach pod filmem.
Dzięki.
No i dzięki i widzimy się następnym razem.
Dzięki. Cześć.